Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Koszarawie z panem Danielem Flaką. Panie Danielu, kilka słów o tym pięknym muralu, który tutaj właśnie na tej szkole.
No, jestem autorem obrazka, który został przeniesiony przez artystę Dominika Rutkowskiego na tą ścianę. Obrazek powstał specjalnie na konkurs zorganizowany rok czy 2 lata temu przez Urząd Gminy w Koszarawie. To był konkurs właśnie projektu na mural. Ja zająłem drugie miejsce, pierwsze miejsce jest już mural wykonany z drugiej strony budynku, ale mój obrazek spodobał się na tyle, że pan wójt Czesław Majdak, myślę, że z jakimś gronem pracowników zdecydowali, że ten mural także zostanie wykonany w terminie późniejszym, czyli akurat w tym roku. Za co jestem bardzo wdzięczny, że mnie tak uhonorowano, że zrobiono ten mural na podstawie mojego rysunku, mojego malunku tak naprawdę, bo oryginał był akwarelowo-kredkowy. No, ten artysta, który tworzył mural, dokonał tylko takiej zmiany w ubiorze tego górala, zmienił spodnie i kierpce na takie podhalańskie bardziej, nie nasze żywieckie.
Czyli nie nasze żywieckie, tak, tak.
W oryginale były żywieckie, natomiast to została taka zmieniona, zostało to zmienione przez tego artystę Dominika. Przedstawia on typowego naszego tutaj mieszkańca tego terenu, Koszarawy, który parał się produkcją narzędzi takich domowych, przyrządów, łyżek, grabi. Było to dosyć popularne na terenie Koszarawy, w tym regionie, tworzenie zabawek z drewna, narzędzi domowych i jest to takie wpisane w tradycję Koszarawy. Więc mural ten miał za zadanie jakby uczcić Koszarawian.
No. A mam pytanie teraz jeszcze takie, Panie Danielu, do kosztów. Jak to w ogóle z kosztami teraz i wykonaniem tego pięknego projektu?
No takie rzeczy nie są tanie. Duży koszt to oczywiście praca samego artysty, który tworzył mural. Z mojej strony praca była robiona po prostu pro bono na konkurs. Startowałem w konkursie. Ja z tego nie mam żadnego przychodu, tylko satysfakcję, ogromną satysfakcję jako twórcy projektu. Natomiast Urząd Gminy podał, że koszt wykonania muralu to jest w okolicach 24 tysięcy złotych, mniej więcej coś takiego.
Jak długo trwała taka praca wykonania?
Około tygodnia.
Czyli 7 dni, no.
Tak, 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 no było rzut rzutnika na ścianę obrazku, szkic, rozstawienie rusztowania, pomalowanie tego wszystkiego, ściągnięcie rusztowania o tydzień.
A jeszcze mam takie jedno pytanie, bo teraz jest piękny, świeży, nowiutki oczywiście.
Mhm.
A jak z konserwacją później? Czyszczenie, sprzątanie, wiesz, chodzi mi, Danielu, o konserwację w późniejszych terminach.
Ja myślę, że jeżeli będzie wola zachowania...
Jest jakaś, to znaczy, wiesz co, ja mam pytanie takie, czy jest jakaś powłoka w ogóle jeszcze na tym położona?
Nie, no to by znowu podnosiło koszty. Jest to po prostu farba fasadowa, która jest przeznaczona specjalnie na fasady i to będzie dosyć długotrwałe.
Aha. No ale, no.
Wiadomo, jeżeli będzie taka wola utrzymania tego muralu na tej ścianie, będzie można go po prostu odświeżyć, jak każdy malunek, bez żadnego problemu.
No.
Natomiast nie ma na tym jakiejś specjalnej ochrony.
Mhm. No to tak, no pięknie.
Jest to farba fasadowa.
Pięknie to wygląda, naprawdę, robi to przepiękne wrażenie. Polecamy wszystkim, aby odwiedzić również w Koszarawie tutaj.
Tak, to jest budynek, wcześniej się mieściło tutaj gimnazjum, dzisiaj jest tutaj na dole przedszkole, biblioteka gminna i góra jest zajmowana przez Dom Montessori.
Mhm.
Państwo Sawiccy tutaj prowadzą własną szkołę i jest jeszcze klub seniora w tym budynku.
Mhm. No proszę, czyli wszystko w jednym budynku, ładnie wszystko
Tak, tak. No stał w środku gminy taki dość duży budynek poszkolny. No niestety nie ma już w Koszarawie tylu młodzieży, tylu dzieci, żeby dwa budynki szkolne funkcjonowały w jednym czasie, więc fajnie, że się znaleźli ludzie, którzy potrafili to zagospodarować.
utrzymywać, no. No. Fajnie, naprawdę fajnie, bo to jest coś naprawdę motywującego, że można coś takiego zrobić. No to co, dziękujemy ślicznie za piękny wywiad i oczywiście zapraszamy Was wszystkich serdecznie właśnie tutaj do Koszarawy. Oglądnijcie przepiękny naprawdę mural, bo jest wyjątkowy i naprawdę warto takie coś promować.
Z drugiej strony też jest mural, o którym wypadałoby powiedzieć parę słów. Projekt, o ile się nie mylę, bo mogę się pomylić, malowała dziewczynka, nie pamiętam w jakim wieku, kobieta, czy to była dziewczynka, bo kilka osób brało udział, natomiast wiem, że była płci <laughs> żeńskiej i przedstawia typową zabawkę żywiecką, klepoca, czyli takiego ptaszka drewnianego, tak.
Mhm. Mhm. No. No wiem. Tak, tak.
I tam jest jeszcze taki wierszyk po góralsku w języku tutaj naszym, więc fajnie by było też zobaczyć akurat dwa murale na tym budynku.
Zrobimy zdjęcia, żeby to też również pięknie pokazać.
No i teraz do tych murali przydałoby się pomalować resztę fasady budynku, żeby to wszystko fajnie współgrało.
Tak, elewację odświeżyć ładnie, pięknie, tak.
Słyszałem, że są takie plany, więc myślę, że za niedługo cały budynek będzie bardzo ładny.
Mhm. No to świetnie. Dziękujemy ślicznie. Pozdrawiamy oczywiście, z nami był pan Daniel.
Dziękuję również.
DzikieRadio.pl.